Witam na przeglądzie w sklepie Pepco. Dzisiaj zobaczycie nowe ubrania, dekoracje, ozdoby i akcesoria oraz także pozostałe nowości, jakie można kupić w tym sklepie. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Przegląd zaczniemy najpierw od jesiennych damskich ubrań, które od niedawna są w sklepie Pepco. Wśród nich znajdziemy m.in. kurtki, swetry, bezrękawniki i wiele innych. To, co widzicie teraz, to damski, długi wełniany sweter z golfem. Wykonany jest m.in. z poliestru, poliamidu i wełny z alpaki. Nowością jest także ta damska bluza. Kosztuje 30 zł. Tutaj dostępna była w takim właśnie kolorze. Znajdziemy ją w rozmiarach od S do 2XL. Wykonana jest z miękkiego materiału, poliestru oraz elastanu. W swojej jesiennej ofercie sklep Pepco ma także damską pluszową kamizelkę. Kamizelka z kapturem zapinana jest na guziki i ma dwie kieszenie po bokach. Kosztuje 40 zł, dostępna jest w rozmiarach S, M oraz L i XL. Tak wygląda z tyłu. W tym sklepie Pepco dostępna była w kolorze szarym. Wśród jesiennych ubrań znajdziemy też takie marmurkowy damski jesienny płaszczyk. Płaszczyk z kapturem zapinany jest na zamek. Dostępny jest w rozmiarach od S do L, kosztuje 80 zł. Jak widać po bokach ma dwie niezapinane kieszenie. Kaptur płaszcza jest wiązany. Zobaczmy teraz, jak prezentuje się z tyłu. Wśród damskich ubrań w sklepie Pepco jest także taka kamizelka. Jak widać, jest dość długa. Zapinana jest na zamek i ma kaptur. Kosztuje 60 zł. Znajdziemy ją w rozmiarach S, M oraz L. Z boku ma dwie kieszenie. Materiał, z jakiego wykonana jest kamizelka, to w 100% poliester. A oto następna nowość wśród ubrań. Damska bluzka ze średniej długości rękawem. Kosztuje 30 zł, wybierać możemy pomiędzy rozmiarami od S do 3XL. Jak widać, ma luźny fason. Materiał, z jakiego jest wykonana, to bawełna oraz elastan.
Ten damski golf również jest z bawełny oraz elastanu. Kosztuje 25 zł, dostępny jest w rozmiarach od S do 2XL. Przejdźmy teraz do następnych nowości, jakie znaleźć możemy w sklepie Pepco. Kubeczki, które teraz widzicie, pokazywałam już we wcześniejszych moich nagraniach, ale nie wszystkie. Dzisiaj dokładniej zobaczycie ten oraz ten. Przyjrzyjmy się może najpierw kubeczkowi w kratę. Kubeczek ma pojemność 340 ml, kosztuje 12 zł. Zarówno ten, jak i następny, który za chwilę zobaczycie, nie może być myty w zmywarce, nie nadaje się też do mikrofalówki. Widoczny teraz ceramiczny kubeczek z jesiennym wzorem również ma pojemność 340 ml i kosztuje 12 zł. Wśród jesiennych rzeczy są też takie żołędziowe ludziki wykonane z tworzywa sztucznego oraz materiału. Każda z figurek kosztuje 8 zł, ma wysokość 18 cm. Figurki dostępne są w kilku kolorach. Przyjrzyjmy się niektórym z nich. Następną rzeczą wśród dekoracji jesiennych jest niewielka, świetlna girlanda. Ozdobne oświetlenie dostępne jest z różnymi dekoracjami. 7 zł kosztuje girlanda o długości 220 cm. Taka jak ta z dekoracyjnymi grzybami ma długość 120 cm. Cena tej świetlnej girlandy to 10 zł. Oświetlenie w tego rodzaju ozdobie działa na baterię. Widoczna teraz dekoracyjna dynia wykonana jest ze styropianu oraz materiału, także z tworzywa sztucznego. Dostępna jest w kilku kolorach, kosztuje 10 zł. Jesienne są również świece zapachowe. Taka jak ta w szklanym pojemniku ma zapach dyniowy. Świece kupić możemy za 20 zł. Nowe są także zestawy ozdób jesiennych. W kolekcji Cozy Fall pojawiły się na przykład drewniane grzybki. Zestaw zawierający dwa kosztuje 6 zł. Wybierać możemy pomiędzy różnymi kolorami i wzorami tej dekoracji. 5 zł natomiast kosztuje taki zestaw jesiennych ozdób. Komplet zawiera 8 różnych dekoracji z tworzywa sztucznego. 5 zł kosztuje także zestaw zawierający 3 dekoracyjne grzyby. Dekoracyjnych dodatków w sklepie Pepco jest znacznie więcej. Na przykład 7 zł kosztuje taka ozdobna gałązka. Do wyboru jest kilka rodzajów takiej ozdoby.
Ozdobna jest także taka dekoracja ze sztucznych roślin. Cena tej gałązki to 10 zł. I jeszcze jedna nowość w sklepie Pepco. Są nią widoczne teraz kubeczki dostępne w kilku kolorach. Wszystkie te kubeczki są ceramiczne. Mają krawędzie i uchwyt w kolorze srebrnym. Nie mogą być myte w zmywarce, nie nadają się również do mikrofalówki. Kubeczek ma pojemność 520 ml, kosztuje 15 zł. Tak wygląda ten sam rodzaj kubeczka, jednak w innym kolorze. W nowej kolekcji Paris Chic znajdziemy także osłonki na doniczki. Osłonki są ceramiczne. Taka jak ta ma wysokość 13 i średnicę 16 cm. Cena tej dekoracyjnej osłonki to 20 zł. A tutaj mamy jeszcze jeden rodzaj nowych kubeczków. Takie jak te są również ceramiczne. Kubeczki z tej serii dostępne są również w kilku kolorach. Każdy ma pojemność 340 ml, kosztuje 10 zł. Kubeczki tego rodzaju nie mogą być myte w zmywarce, nie nadają się również do mikrofalówki. Teraz macie okazję zobaczyć drugi kolor takiego rodzaju kubeczka. Nowy jest także taki obrus, dostępny w jednym wzorze i kilku kolorach. Ma wymiary 140 i 180 cm, kosztuje 20 zł. Całkowity wzór obrusu widoczny jest na opakowaniu. W tym sklepie Pepco dostępny był w kolorze białym oraz szarym. Materiał, z jakiego wykonane są obrusy, to w 100% poliester. Nowa jest także podkładka o średnicy 37 cm na stół. Podkładkę kupić możemy za 10 zł. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.